Cześć, jest czwartek, 27 września, oglądacie Minutę z IT. Paul Otellini, CEO firmy Intel, twierdzi, że Windows 8 pojawi się na rynku jako produkt nie do końca dopracowany. Bloomberg donosi, że prezes Intela powiedział te słowa do swoich pracowników podczas wewnętrznego spotkania w Tajpej. Co ciekawsze, Otellini uważa, że tak szybkie wypuszczenie Windowsa 8 jest dobrą decyzją Microsoftu, ponieważ software może zostać dopracowany już po premierze. Z drugiej strony analitycy mówią, że nowy Windows nie jest wcale tak zbagowany, jak twierdzi prezes Intela. Jeśli jesteś posiadaczem Samsunga Galaxy S3 i posiadasz na nim ważne dane, zdjęcia czy muzykę, to lepiej uważaj podczas surfowania po sieci, a najlepiej w ogóle tego nie rób, dopóki nie dokonasz aktualizacji oprogramowania, którą właśnie przygotował Samsung. Okazuje się, że wpisanie konkretnego ciągu znaków podczas korzystania z przeglądarki internetowej powoduje pełen reset urządzenia. Nie jest to jednak problem systemu Android, a interfejsu TouchWiz. Jeśli zatem nie zrobiliście update'u, to nie zwlekajcie. Google obchodzi dzisiaj 14. urodziny. Firmie, która zrewolucjonizowała internet, życzymy wszystkiego najlepszego i wypuszczania kolejnych udanych produktów takich jak Chrome czy Gmail. To jest już wszystko na dziś. Jutro robimy sobie małą przerwę, także do zobaczenia ponownie w poniedziałek.